Cześć. Intro proszę.
Zombie Apocalypse.
Słuchajcie, jestem tutaj w tych operacjach cmentarnych totalnie jakby bez celu. Może akurat ktoś dołączy, to sobie zagramy, ale to znaczy nie totalnie bez celu, mam swój cel. Odpaliłem po prostu nagrobek z tego względu, że chcę wykonać zadanie. A jest 10 rano i kompletnie nikogo nie ma. Nie chce mi znaleźć żadnych operacji cmentarnych. Totalnie nikogo. Totalnie. No i tylko wiecie, wznoszę sobie tutaj to, żeby zdobyć zadanie. 15 wieżyczek zombota, cokolwiek. No może jeszcze zabiję parę osób, parę roślin przy okazji, ale to się mija z celem. Zaraz sobie z tego wychodzimy. Słuchajcie, jeszcze trzeba chyba... Wziąłem postać, której jakby nie za bardzo ogarniam. No nie za bardzo, powiem wam. Dawaj, to... O, zbuduj i zapomnij. O, dokładnie, to jest to. Zbuduj i zapomnij. Opuść, dziękuję, pozdrawiamy. <laughs> Znaczy, okej, jestem pod tablicą, zadanie wykonane. Jeden, to znaczy 1,5, półtora, o, mnożnik wynosi. Kurczę, bardzo, bardzo fajnie, super. Nic tylko zbierać kolejną opcję, ale ciekawe jest teraz w tym momencie, dlaczego mnożnik PD mi nie zniknął, a wtedy, gdy zdobyłem, to mi zniknął. A już było, już jest po aktualizacji, powinien mi zniknąć. Niech to ktoś ogarnie dla mnie, proszę, niech mi ktoś wyjaśni, jak to działa i kiedy się ten mnożnik kasuje, bo on mi się skasował. Ja tu miałem jedną pineskę i ona zniknęła, bardzo dobrze to pamiętacie na odcinku i nie wiem, może on się nie kasuje dopiero jak oznaczy się duża kulka, może tak być. Serio sam nie wiem, więc musicie mi jakby w tym pomóc. Reanimator to się zrobi, albo nie, w sumie wywalcie, bo to tylko monety. Wypad. Ukończ operację, to zrobię. Ukończ 10 fal w operacjach ogrodowych. No też bym to zrobił. Też bym to zrobił. Tylko że nikogo nie ma w tych operacjach. Zombie. Będziemy grać. Pokonaj 50 roc jako dowolna gwiazda sportu. Proszę. Można? Gwiazda sportu. 15 kaktusów. Pokonaj bronią główną dowolnego ognistego zombie. Ukończ 5 fal wyzwań w operacjach cmentarnych. Zdobądź rangę. Gwiazda sportu. To się zamienimy. Czekajcie, dajcie jeszcze raz zombie. 15 kaktusów, nie wiem, teraz nie będzie pokonać. To jest dosyć długie, ale może być do zrobienia, choć już jako rośliny mam takie zadanie. 5 fal w operacjach, ale nic innego nie ma. Gra online. Roślinami teraz nie będę grał, bo zaraz zobaczycie, co będziemy robić.
To. Dowolna gwiazda sportu. Wstecz. Dawaj, zmieniamy. Proszę. Idziemy na strzelnicę, a po drodze chciałem... Gwiazda sportu, jaka dowolna, czyli nie wiem, kogo bierzemy. Ciebie. Rzadkie, bardzo rzadkie. Kto jest ty? Wrestler? Jesteś bardzo rzadki? A mi się nie podoba, że ja rugbysty też nie. Weźmy bramkarza. Nie grałem nim. Nie. Znaczy coś prezentuje są. Jak strzelasz? No dobra, możesz być, aczkolwiek jak się by dało cię troszeczkę spersonalizować, to bym był szczęśliwy, bo ta łysa pała, która się świeci tam z tyłu, to jest niezbyt fajne. Ulepszony. Tarcza plakatowa, a tu wykop zostaje zwykły, bo nie lubię tego. Gesty, ulepszenia postaci, przepraszam, wygląd. A na przykład tu dam brak, to co mi wyskakuje takie. No nie mam za dużo, słuchajcie, pod to. Tatuaże nie, bo to będzie wyglądać okropnie. Dobra, to nic, dobra, łyso, jesteśmy jakby skazani na łysą pałę jako zieloną. Co miałem zamiar robić? Bo wam mówiłem, że coś mam zamiar robić. Chcę zobaczyć po pierwsze tutaj, sprawdź pocztę, czy jest coś ciekawego. Testuj, importuj, importowałem dla wiernych fanów, jest git. Chciałem po pierwsze tak, bo wiem, że na przykład postaci są i stoją tutaj po tej mapie jeszcze rozrzucone, a jakoś sobie specjalnie tutaj tej mapy nie zwiedziliśmy. I tak na przykład u roślin był jakiś kaktus czy coś tam i stał przy drodze, czy tam przy tym porcie, a tu jako zombie w sumie sam nie wiem, wiecie, przejdziemy się tylko jeszcze raz. Ja wiem, że już to niby teoretycznie zwiedzaliśmy, ale jak tam była jakaś postać, to ją najprawdopodobniej pominąłem, a tak chcę sobie zobaczyć, co tu ogólnie jeszcze może być, wiecie. Zresztą podejrzewam, że sami chcecie zobaczyć, oprócz zombiaków, ale tym razem tak dokładniej, wiecie, tak dokładniej, że już zobaczę w każdy zaułek i ogarnę tą stronę. Tu sobie tak mapę stworzyliśmy, tu jest zamek. <clears throat> Mogę w sumie to otworzyć, zobaczyć, co dostanę. 20 tysięcy monet, super, bardzo fajnie. Może sobie postać rozlosujemy pod koniec. Coś jest? Nie ma. Są zombiaki, dobre, jakieś domki, nic specjalnego. Cokolwiek, co można uruchomić, albo zobaczyć, włączyć, czy coś, nie? O to mi chodzi tutaj głównie, bo mogą być ciekawe sprawy naprawdę, a ja je pomijam tak jakby no, od razu, widzicie? Nie zwróciłem uwagi i nie pochodziłem tutaj. Tak dokładniej. Jest kolejna skrzynia za 3.
Ale będzie coś ciekawego, jakiś portal do otwarcia za 5 i nie będę mógł otworzyć, więc na razie sobie zostaniemy przy tym. A najwyżej skrzynię odpalimy pod koniec, jak już pozwiedzam i zobaczę, co to tutaj jest. Co to jest? Tak dokładniej. Portorykański frajerze. Może to mogę uruchomić? Nie. Dobra, nie chcę potem strzelać. A ogólnie kierujemy się w stronę strzelnicy, tak powolutku. Powolutku w kierunku strzelnicy. Niekoniecznie jakoś mega szybko. Tak oglądam, co tu jest. Tęczę widzę! Widziałem, znaczy. Tam jest tęcza. Super, ale żeby była tęcza, to powinno padać. Tu pada? Okej, możliwe. Dobra. Z ciekawszych rzeczy może chwila, tutaj jeszcze nie byliśmy. Jakakolwiek postać, bo wiem, że u roślin coś tam stoi. Jakiś kukurydz, jeszcze poza tym była ta kura. I okej, a jeśli chodzi o... O właśnie. O tym mówiłem. Tajemnicza notatka. Nie ma mnie teraz w domu, tropię sekrety. Znalazłem rybi łeb w pobliżu domku na drzewie przy bazie zombie. Kiedy ścisnąłem rybę, zaczęło ładnie błyszczeć. Myślę, że jest tego więcej. Może gdy ściśnie się je w dobrej kolejności, pojawi się wielka nagroda. Z poważaniem doktor Delfin. Ryby w odpowiedniej kolejności. Ty kurczę, a gdzie to było jeszcze raz? Poczekajcie, one more time. Dropię sekrety. W pobliżu domku na drzewie przy bazie zombie. Domek na drzewie przy bazie zombie. Zaraz zobaczymy. Sorry, nie chciałem tego zrobić. Baza zombie, domek na drzewie. No kij wie. Tu nie macie domku na drzewie, tu macie domki, ale to jest zbudowane, to nie jest na drzewie. Tam jest może jakiś domek na drzewie, okej, ale czy to jest pewne? Nie wiem, wiecie co? Znajdziemy to prawdopodobnie. Tylko ja tak chcę pozwiedzać, tak coś to jest, ja bym to mógł zebrać? Niekoniecznie, może jako roślina. W odpowiedzi. Mogę tu wejść? Nie. Niedobra gro. Skrzynia, skrzynią, ale to potem. Tam też jest, a nie, to jest to już gdzie byli, tak? Tak, ale tutaj nie poszedłem. Wow, się namęczy, nabiega. Okej, ta strona to jest... Daj spokój. Nie denerwuj mnie. Dlaczego tu już są rośliny? Co to tam ma być? To ma być pół na pół, a nie, że w moją połowę wkraczają rośliny. Pieroństwa. Zobaczymy. Wiecie co? Ale podejrzewam, że jako zombie przejść na stronę roślin też może być ciekawe. Tam na przykład, nie wiem, może ktoś być uwięziony czy coś. Może coś będzie trzeba zrobić. Tak może trochę szybciej sobie przejdziemy i pójdziemy na drugą stronę zombiaków, tam wiecie, po tamtej stronie.
Nie wszyscy będą gonić. Daj spokój. Nie denerwuj mnie. Was wszystkich załatwię. Jak pójdziecie za mną, tylko się obrócę, odpalę drugą umiejętność. Chyba teraz to zrobię. Git. A swoją drogą można by było od frontu wejść, czy nie bardzo? Nie. Dobra, idziemy na strzelnicę. Ranga A+ tam, czy coś. A to jest po drugiej... No to słuchajcie, można przejść. Ha, wiem, że też tu obrona flagi jako zombie pewnie chcieliście, ale to może... No trzeba by to było zrobić, tak? Ile wytrwam, nie? Zobaczymy. Tu jest to, na wprost. Zomboburger. Może jakąś postać znajdę. No bo dziwne by to było, gdyby u roślin faktycznie już były dwie postaci, tak? Stały sobie luzem tam i od nich były zadania. A tutaj u zombie jako tako na podwórzu nie ma takich postaci. Przynajmniej nie znalazłem, oprócz tamtej tyczki, która stała w mojej bazie, ale to się nie liczy kompletnie. Można to otworzyć? Nie. Chyba nie. Hopla. Gnom Chompkis. Okej, a to jest pod rośliny chyba. To jest nasze. Come on tutaj. Macie, będzie bam. To co to jest? Zbierz gruz. Aha, no muszę coś postawić, ale nie chcę tego w tym momencie robić. Mam trochę za mało tych gwiazdek, a jak faktycznie będzie trzeba coś otworzyć, to nie. Wiecie co? Powiem tak. Dziękuję, pozdrawiam. Krytyczne trafienie. Tu coś z tym nie można. Tam jest zombie, właśnie o takim czymś mówiłem. W takich wykrzyknikach. Zompark. Gościu, czego chcesz? Najpierw... Dobra, ja będę pamiętał, że tu jesteś. Super. Nie do naszych. Super, że jesteś, ale ja sobie pójdę jeszcze na strzelnicę, wiecie? Żeby wykonać to zadanie. Mam to zaznaczone. Zdobądź ranga plus lub wyższą na strzelnicy. Szalone cele. Dobra. Postaram się. Strzelnica, szalone cele. A też przy okazji tam jest rybka. Tutaj skrzynia i te sprawy. Strzelnica na dole. Ryba wiemy co daje. Zabiera pieniądze i daje doświadczenie, co jest praktycznie bez sensu, bo to samo doświadczenie za mniejszym kosztem można zdobyć bez problemu grając jakiś czas. Za mało daje, za zbyt wiele biorąc. Przynajmniej takie jest moje zdanie. Dobra. <clears throat> Crazy Targets A+. Damy radę. No przynajmniej mam nadzieję. 3, 2. Z której strony to się otwiera?
Dobra, dalej. Tutaj jest trochę inaczej, bo będę musiał się... Bo on odpala to. Dobra, dalej. On to trochę długo to trwa, zanim to odpali. Idziemy. A minus. Nowy rekord, ale to nie znaczy, że wykonam zadanie. Jeszcze raz, tym razem to zrobimy inaczej. Po prostu będę strzelał cały czas. Dawaj. Come on, jeszcze szybciej. Dobra. Dalej. Jeszcze, jeszcze trochę. Dawaj, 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 dawaj. No. Jehehe, A plus. Gwiazda sportu na szóstkę. Okej. Czyli wiecie, no po prostu za drugim razem non-stop to robię. To jest ranking szalonych celów. Nie chcę na to patrzeć. Zobaczcie, jakim prawem zrobił to ktoś w 34 sekundy. Czy co to jest? Bo nie rozumiem tego. Ranga czas. A tu co, 6 minut? Co jest ciekawe, najlepsze czasy wszystkie. W sensie jako pea-shooter 34. Ciekawe, jak to działa, ja się pytam. No Joy YouTube.pl, szacunek, ciekawe. Jak to jest, co to jest za czas dziwny w ogóle? Może to są sekundy, a to są gdzieś, nie wiem. Nie wiem, filtr globalny, wstecz, dobra, może jestem głupi, że tego nie ogarniam. No ale 20 minut na pewno nie, to są sekundy i setne sekund. Na pewno, to innej opcji raczej nie ma. Idziemy tam do tego gościa, który coś chciał ode mnie, a jeszcze do końca nie wiem co, jakieś zadanie najprawdopodobniej banalne do zrobienia na szybko. Później się zobaczy. Ciekawe jak z tym mnożnikiem, kiedy mi się to skasuje, bo to się powinno skasować. Nie ma innej opcji. Może za wydanie wszystkich... Nie wiem, no naprawdę nie wiem, kiedy to się skasuje, bo mi się raz pineska skasowała. Ale już nie ma o czym gadać i do czego wracać. Ktoś mi na pewno o tym napisze i mi to wyjaśni. Siema. Utopek, a chuj mózgu. Piraci sprzedali mi ten nowiutki statek bardzo tanio, jedyny w swoim rodzaju. Problem w tym, że pełno na nim gnomich tarcz. Strasznie się rozpanoszyły. Zniszcz tyle, ile zdołasz, a dostaniesz nagrodę. Do dzieła. Wait, aha, tak, taki bajer. Moment, Cicho. Trafione cele. Pokaż. Bo coś mi to nie idzie, to przybliżanie jest tu u tego kapitana trochę słabe. Cyk, cyk, traf cele ukończono. To teraz najprawdopodobniej kolejne zadanie będzie traf 15, a jeszcze kolejne 20. No innej chyba opcji nie widzę. Gdzie jesteś, stary? What the fuck? Co się podziało i dlaczego mnie wyrzuciło? Nie ma kolejnego? Muszę tam podejść, ciekawe, czy on zniknął. To jest tam, tak? No jest, tam stoi. Dlaczego mnie wyrzuciliście tutaj? Powinniście mnie wyrzucić blisko tego typa. Nie czaję, nie rozumiem i dlaczego tak się dzieje w ogóle. O mój mózgu, to znowu ty. Chcesz pobić swój ostatni wynik? Do dzieła. Co teraz? 15, tak jest, tak jak mówiłem. Wow. Mati, skup się. Zniknęło. Gdzie jeszcze są? Jesteś słaby. Słaby jesteś, Mati. Skup się i strzelaj niczym Izak w CS-ie. Pokaż, że potrafisz. Zaliczone. A jak na 20 to się będzie trzeba wykazać. Ale podołam. Znowu mnie wyrzuciło daleko. <laughs> Znowu. Błąd gry. Electronic Arts. A nie, tu jest. Mózgowy ślimak. Spoko, ale robimy po kolei, a nie. Czyli co, macie jakiś błądzik taki malutki, że mnie wyrzuca przy tej postaci zamiast przy tej, której powinno. No. Ale przynajmniej znaleźliśmy mózgowego ślimaka, którego to obrobimy w kolejnym odcinku. Albo kolejny odcinek to multi. Dobrze, ja idę. Jest tu port, tak. Electronic Arts, mam nadzieję, że to naprawicie. Znalazłem wam błąd. Pewnie nie tylko ja to znalazłem. Na pewno jeszcze ktoś się taki znalazł. Okej. One more time. Jeszcze raz. Kawaj. Dawaj. Jesteś z powrotem. Niestety gnomy również powróciły. Spokój. Pozbądź się jeszcze kilku. Raz 20. Uwaga. Zróbmy to. Dobrze, reload.
Dobrze, i jeszcze ty nie zdążyłem. Come on, come on. I ty, wystarczy po 3. Reload i strzelać ponownie. Gdzie jesteście? No, frajerzy! Nie cierpię takiego czegoś. Zniknął, przeładuj. Okej, ty. No nie zdążyłem, w ostatniej chwili mi spierniczył. Dobrze, 3, przeładuj i strzelamy. Hehe, trafcele, ile ich było? 20? Możliwe. Nie wiem, ale najprawdopodobniej znowu wyląduję przy <laughs> kimś. To jest tak jakby przenoszenie dziwne. Ukończone, już to nie będę tam musiał wracać przynajmniej. Nagroda na krycie głowy. Znowu mnie w innym miejscu wyrzuciło. Zauważcie, nie wiem, to jest jakiś typowy błądzik taki malutki. Taki mini, mini błąd. Dobra, wiecie o co chodzi? Chodzi o to, że mimo tego, że odcinek był krótszy, mam nadzieję, że wam się podobał. Tutaj kończymy. Zapraszam was dzisiaj, nie wiem jaki jest dzień tygodnia, może niedziela, jak oglądacie ten odcinek, albo już poniedziałek. Jeśli poniedziałek, to możliwe, że będzie drugi odcinek, a jak niedziela, to na pewno będzie drugi odcinek. To tyle. Wszystko macie w opisie, zajrzyjcie tam, jeśli jeszcze nie zaglądaliście. Jeśli oglądacie YouTube'a bez posiadania konta i nie macie subskrypcji, nie możecie dawać łapek, to załóżcie to konto w końcu. No, to jest mega proste założenie konta na YouTubach. Jak jesteście bardzo mali, to pomogą wam starsi koledzy, czy starszy brat, siostra. Załóżcie konto, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się. Cześć!